Dobra, pokażę wam, jak mi się uda. Jak mi się uda, to wam pokażę. O, nie pokażę. O, nie pokażę. Nie pokażę chyba. Chyba nie pokażę. Bo tam nie wejdziemy. Nie, no weszłybyśmy, czy nie? Weszłybyśmy?
Gdzie przecież tam patrzę, tam jest.
No to jak tu mamy wejść? A, oni coś od... Ale nie, bo oni tam coś mają... No, on tam ich skanuje coś. Jakiś reservation czy coś. O, tu będzie widać chyba. Takie lodowisko! Nice! Zobaczcie. O, ale jak pięknie! Czemu nie zrobili schodka, bym weszła na to? O, chciałam wam pokazać. I tak chyba dookoła sobie jeździcie. Generalnie to widziałam to już właśnie na tym. No i tak dookoła się jeździ. Widziałam to właśnie. Fajnie. Fajnie, tylko pizga. <laughs> O, trochę mocno. No i okidoki, odzywam się do Was już na chwilę, nie teraz. Chciałam tylko zmierzyć do Was z informacją, iż udało mi się wszystko załatwić. I się tak cieszę. Jeszcze porozmawiałam właśnie z panem, który to wziął ode mnie właśnie wszystkie rzeczy i jutro tam gdzieś zawiśnie tam jakiś happy birthday, może ze dwa balony. A jeszcze się okazało, że być może jak panie będą miłe, a mówi, że raczej na 100%, to że jeszcze może dostaniemy po jakimś jednym koktajlu tak w ramach urodzin, nie? Więc w ogóle super, że jeszcze Ewcia będzie miała jakiś tam koktajl urodzinowy. No, jak ja kocham tak robić komuś jakieś takie surprise'y, uwielbiam. Mogłabym w ogóle organizować. Nie, no co, no. Tak, możemy przejść. Chciałam wam pokazać, jak to jest jedno takie pięknie przyozdobione miejsce. I zaraz wam o tym miejscu, o, i o tym miejscu jeszcze wam powiem, bo nie dość, że to jest najładniejsze chyba takie miejsce. To są w ogóle balety i to się nazywają, no jak one się nazywają?
Co?
No jak te balety? Jezu. Mam na końcu języka. Te balety. No, why not? O. Nie, tutaj są nasze ulubione jedne. Tu idziemy, gdzie ty idziesz? No, to tu. Tu. Chodźmy tyłem już sobie. Teraz wam pokażę. Tędy przejdziemy. Będziemy koło Wagamama i idziemy dalej.
Zaraz wam pokażę. Tylko nie wiem, czy będzie słychać, bo jest generalnie troszkę wietrznie. Pogoda nie jest zbyt piękna, więc pewnie nie będzie takiego uroku. Ale zobaczcie, jakie ładne. Jakie ładne ozdoby. I tu jest właśnie najładniejsze. I tu stałyśmy, nie dość, że stałyśmy chyba z 25 minut ostatnio w kolejce, to w ogóle wchodząc, dziewczyny to w ogóle wypraszali, bo na czworaka chodziły. Tak były naćpane. Cała sala była, więc generalnie nie było nawet gdzie palca wsadzić. Czekajcie, kamyczek mi wpadł. Nie było nawet gdzie palca, słuchajcie, wsadzić. I jak weszłyśmy, tak wyszłyśmy. Za bilet nam nawet nie zwrócili, a my w ogóle nawet nie stanęłyśmy na sekundę. Nie tu. La Moda, to jest tutaj, to jest ładnie. To jest restauracja, o tu. I tu byłyśmy, nie? No, tam z tyłu się wchodzi na balety. No i tu zawsze kolejka. Bo tutaj to jest w ogóle hotel, chyba restauracja. Dom. No tutaj chyba można sobie... Tu chyba można sobie pójść zjeść, tak myślę. Pięknie jest. Bardzo ładnie to wygląda. Pięknie jest przyozdobione. Bardzo rzuca się w oczy. No i może zrobili to jakoś ładnie. Na pewno zrobili tam ładnie. To szybko gada, nie? To. Ja myślałam, że ja szybko gadam, ale ona to już w ogóle, bo ten hiszpański to jest bardzo szybki język. No, więc mam nadzieję, że urzekła Was moja historia. A my idziemy dalej. Teraz już ostatnie miejsce to właśnie ta wieżyczka, co ta, no ta. Czekajcie, o, ta. Tam idziemy. No to ten zawijas. Tak. Ten zawijas to jest St. James Quarter. Tak. Tak. Nie. Nie, to jest to. No, to odzywam się niebawem. Wam pokażę, bo się odnalazłam. Czekajcie. Maison Francis Kurkdjian, czy Kurdishian? Jakoś tak. No i tu mnie ciekawiły właśnie jakieś te zapaszki. Teraz nie pamiętam, tylko na pewno nie aqua. Chociaż te aqua też wiem, że są w tym zamienniku tam. Zaraz zobaczymy. No i wiedziałam, że to nie będzie dobrze, że nie wzięłam. Bardzo dobrze, że nie wzięłam. Chyba te białe aqua chyba tam miała. Nie. Chyba z tego aqua to nie dla mnie. Są jakieś żółte. Nie. To w ogóle nie dla mnie. Tu jest mój. No. Eau de perfume. Chyba można, nie? Bo to są chyba testery. Jezu, to jest przepiękny. Przepiękny. Ten to po prostu uwielbiam. No i właśnie ja za chwilę jeszcze zobaczę sobie ten extract właśnie tego, o. Tego, ale wam pokazuję. Tego. Jeszcze tego muszę wąchnąć, bo się nad nim się zastanawiałam. Ja zaraz go sobie wąchnę, ale wam tylko jeszcze pokażę. O. No, taka by mi starczyła.
Super. Piękna. Piękna. Dobra, my jesteśmy już w St. James Quarter i zmierzamy tam, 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 tam. Tam zmierzamy, bo tam muszę coś zobaczyć. Tak wygląda. Ja wiem, że tu nie można było nagrywać generalnie kiedyś, nie wiem jak teraz. Nie wiem, czy ludzie nagrywają, czy nie. Najwyżej mnie opierdzielą i zdążę nagrać tyle, ile zdążę, ale chcę wam tylko te beauty pokazać troszkę. Chodź, myszka, tędy. Tylko fajna gwiazda. Dobra, musimy wjechać. L'Occitane. No, ja chcę tutaj na stoisko, chciałam Charlotte Tilbury. Ale się może dopsikam, jak jeszcze tutaj będzie to stoisko Francis, Maison Francis Kurkdjian, czy jakoś tak. Ale widzicie, jest Charlotte. Czekajcie, przetrę, żeby było mega wyraźnie. O, beauty, beauty. Zaraz beauty to polecę do tyłu. Zęby wybija. Beauty, beauty. Dobra, idziemy tutaj. Wiem, że w środku raczej nie będzie można nagrywać, ale zobaczcie, jak ładnie. Pięknie. Dobra, chodź, jaka ładna gwiazda. Tam jaka ładna gwiazda, rozgwiazda. Dziecko moje zażyczyło sobie do Itsu. Będę podglądać, co bierzesz. O, wiadomo. No tak. No przecież. O, to jakie ładne z groszkiem. Salmon. Wow. No, nice. Groszek ja bym ci zjadła, ty salmona. I resztę. Hejo, hejo. I właśnie chcę wam jeszcze tylko dograć. Już jesteśmy w pociągu. Z Itsu zamówiłam tak, bo mnie tak bardzo ciekawiło i nie wiedziałam tylko, czy to jest, kurde, supa. I to wygląda jak zupa. A ja wzięłam widelec. <laughs> Famous Coconut Chicken, który wygląda... Tak wygląda. Tutaj mamy kawcie, czyli ja będę jadła tak, już wam pokazuję. A ty co sobie, kochanie, wzięłaś takie w końcu? Takie ładne.
To jest spicy stir fry noodles.
O, jak pachnie. O, jak pachnie. Taki groszek mi daje, taką fasolkę. Ale dobra jest trochę. Trochę dobra. No, to ja mam takie. Oli ma tu chipsy, jeszcze friesy. A ja mam mój ulubiony, my favorite one, po prostu doner kebab. Także tak, zupka na popitkę, ale tu chyba też będzie jakiś ryż. Tak myślę. Widelec. I to był głupi pomysł, bo się okazuje, że to chyba jest jakaś zupa w ogóle. Zobaczcie, jakie mamy żarcia. Jaki zestaw. Oli ma jeszcze piczkową tą. No, iced tea, peach. Tu moje ulubione sosy.
Wziąłem się jeszcze sos.
Już wam pokazuję, tylko nie wiem, gdzie patrzeć w końcu. Czy tu, czy tu, czy tu. Mega jestem ciekawa smaku, bo... O, frytek. Tego jestem ciekawa, bo tego nie jadłam.
Wygląda nice. No. Jeszcze mamy chusteczkę.
Mm. Jeszcze spadło?
Nic idzie. A jeśli chodzi o donera, to mam oczywiście Gymboxa. No. Siatka na potem. I co, kochanie, smacznego. I kawcia ze Starbucksa. A tak w ogóle to u nas otwierają Starbucksa na naszej wiosce. Także też super. A kawkę mam podpisana. Dla Agnis. Agnis. Powiedziałam Agnes, ale to nic. Oj, chusteczki. No. Także jeżeli jesteście w trakcie posiłku, to życzę Wam smacznego. My właśnie będziemy wracać do domku. Jak ona je tymi patykami, ja nie rozumiem tego w ogóle. Pokaż. Nie, ja nie widzę. Rękę widzę. No. Wow, nic bym nie nabrała. No, a ja będę widelcem jadła zupę. <laughs> Można? Można. Nawet Wam pokażę. A nie, to takie kurczak tam jest jeszcze.
Oh my god. Takie jajko. Patrz na jajko.
O, nice. A tylko jedno dali?
Po jedną wziąłem.
Za funt 20. No i mój Gymbox. Ale to Gymboxa zostawiam na chwilę, jestem mega tego ciekawa. Także do usłyszonka. I hejo, hejo, robaczki. No światło mamy po prostu piękne. Ja jestem po rzęsach, ale szłam i nie rozczesałam ich nawet generalnie. Ale ładnie mi wyszły. Podobają mi się, tylko muszę je uczesać. Jeszcze się nie uczesałam. Szczoteczkę gdzieś tam mam sobie w sypialni. Dobrze. Myślałam, że powiedziałam w salonie. Stoicie tutaj na takim specjalnym statywie. Ja może nie będę, o, może nie będę jeszcze ściągać, bo zapomniałam, że wskoczyłam sobie jeszcze troszkę na solkę, przykrywając, wyłączając lampę na twarz i przykrywając twarz i nie założyłam sobie z powrotem stanika, bo już mi się nie chciało. Co? Ja Wam pokażę szybki holik. Chyba że się rozbiorę i obniżę kamerę. Zaraz zobaczymy, bo w kurtce to się zgrzeje. Dobra, już zaraz zobaczymy. Jakoś może to damy radę. Zaszłam jeszcze do Bootsa, bo jeszcze mnie też koleżanka o coś poprosiła, także jeszcze byłam jej w Bootsie. Dobra, myślę, że na tej wysokości śmiało może być. Trochę mi te połzawiły mi trochę oczy, więc mam czerwone. No i światło mam tutaj jednak ciulowe, bardzo ciulowe. Powinnam się tutaj w ogóle przyciemnić albo nagrywać ze swojego pokoiku. Ale dobra, pokażę Wam tak szybciutko w końcu, co zakupiłam. Jeżeli chodzi o Primarka, zakupiłam stanik. Taki, że z takimi ramionczkami. One są takie ładne, świecące. Oczywiście tego efektu jak zwykle nie widać, są tak świecące jak mój sweterek. Mają po prostu tutaj takie kamyczki cyrkoniowe, pięknie wyglądają, tylko że na żywo dużo ładniej niż widzę w kamerze. Światło mam tutaj ciulowe.
Może Was wezmę, dobra, wezmę Was do siebie i u siebie nagram. No i odzywam się do Was już od siebie, z pokoiku, na stoliku stało mleczko i jajeczko. Czekajcie, włączę tylko światełeczko. No, jak zrymowałam. Zasłoniłam żaluzję, zasłoniłam. Pokazałam Wam paczkę rano, pokazałam. Boże, jaka światłość, światłość. Dobra, teraz tak, odkładam to. Pokażę Wam szybko holik, ale zanim holik, odpalimy sobie świeczkę. Od razu mogę powiedzieć, świeczki mam od M&A Cosmetics. To jest grupa na Facebooku. Jak będę edytować tego vloga, to Wam postaram się wkleić link i do grupy, a jakbyście miały problem z napisaniem tam na grupie, bo ja miałam z kontaktem troszeczkę, bo tam Facebook trochę nawalał, że nie widzieli moich w ogóle wiadomości, ani ja nie widziałam okienka z opcją wiadomość, to wyślę Wam link do Marty i z Martą załatwiacie wszystko, a Marta odpowiada, że tak powiem, z automatu. No, jak z procy. I tutaj jest o zapachu J'adore. Wiadomo. A tutaj o zapachu Black Opium i naprawdę bardzo fajne świeczki. A co jest w nich najfajniejsze, to to, że one mają knoty, które zawsze mówię ćwierkają, a to się nie mówi ćwierkają, tylko chyba świerkają? One mają knot i one tak pyrkają. Pyr, pyr, pyr robią. No, w każdym razie bardzo mi się podobają. Możecie tam pisać o te świeczki. Generalnie to jest drogeria też jakaś tam kosmetyczna. Zaraz Wam pokażę, co ja tutaj pokupiłam. Byłam na rzęsach po powrocie. Zaszłam na solkę na 15 minut. Wyrzucam, bo to zdenkowane, a kupiłam teraz nowy. No dobra, szybciutko. Zakupiłam w Primarku stanik. Kosztował chyba ile? 8 czy 9? 9 funtów kosztował, bo był bez ceny. Zobaczcie, jak tutaj, tu już jest lepszy efekt. Tutaj się ładnie świeci. Także taki staniczek, on ma takie piękne, świecące ramionczka. Zakupiłam, mam nadzieję tylko, że będzie dobry i tylko jeden jedyny został, 34D. Fajne ma miseczki takie tutaj mięciusieńkie, więc no mam nadzieję tylko, że nie będzie za mały. Granatowy, mało będzie mi pasował, ale ramionczka będą mi pasować. Także to jest rzecz jedna. No i tu jest petarda. Petarda, to mi się bardzo podoba. Spodobało mi się to od razu na starcie. Cena tego to 10 funtów tylko, naprawdę dziewczyny tylko. Wygląda, jakby było z Ann Summers, przyrzekam. I to jest, zobaczcie, takie piękne. Jak to się nazywa? A, bo to się tu się zakłada. Dobra, kumam. Okej, to się tak zakłada. Czyli co, te ramionczka są z tyłu?
No nie wiem, bo tył jest taki, więc ja tu muszę coś poćwiczyć. Nie wiem, o co chodzi tu z tym tyłem, taki ładny jest. Zobaczcie, tył jest ozdobny, widzicie? To są z tyłu te łańcuszki, a z przodu macie koronkę. O, tak to wygląda, nie? A to ma tam jakoś wypadać z tyłu. No i z przodu jest zapinany, koroneczka, taki gorsetowy. Ja to przymierzę, sprawdzę i wybrałam rozmiar 36D. Musiałam wziąć 36, bo jak patrzyłam na 34, to się bałam, że będzie malutki tutaj, nie? Także to jest druga rzecz z moich shoppingów. Trzecią rzeczą są majtki, które prawdopodobnie kupiłam za duże. Oh well, bo to jest 14, 16 UK, a europejskie 42, 44. Takiego kufra to ja nie mam. Wow, one były po 6 funtów, jakbym wiedziała, to bym chyba nie kupiła. Po 6 funtów majtki i to jeszcze za duże. No way. Dobra, jak będą za duże, to przynajmniej komuś może sprezentuję. Zależało mi tak naprawdę na tych dwóch parach. Zaraz sprawdzę. I ja pierdziulę. Zaraz Wam pokażę, bo jestem sama ciekawa, co ja tutaj dokonałam. Po prostu zakup roku, jak zwykle. Jak zwykle. Ostatnio kupiłam sobie zestaw do nagrywania, do vlogowania za 15 funtów i nadaje się, nie powiem, do śmieci się nadaje. W ogóle mikrofon nie działa, no ale przez to, że Paragon w ogóle wyrzuciłam chyba pierwszego dnia w ogóle. No także jak na zakupy to tylko ze mną, słuchajcie. Tylko ze mną, naprawdę. Naprawdę, dziewczyny. Dobra, tak one wyglądają. O matko, to ja się chyba tu owinę dwa razy. No tak mi się spodobały. Kurde, chociaż może, no nie wiem, zobaczymy, ale bardzo mi się spodobały. Dwunastki pewnie byłyby to dobre na mnie, tak widzę. Chociaż nie wiem. Dużo tu się mieści. Może wejdę razem z córcią. Ładne. Wsadzę córcię w gacie. Ale patrzcie, jakie cwaniaki, nie? Zrobili, tak, dwie pary są takich ładnych, nie? Takie. Naładowanie baterii. No dobrze, zaraz, daj mi chwilę. I czerwone zwykłe. Już nie dali tutaj już tych, nie? Ale fajnie, jakby były dobre, naprawdę, to już naprawdę byłoby super. Więc takie było z cyrkonią, Paragon. Dalej, to jest mój stanik, bo go zdjęłam na solce. Już go nie założyłam. No i rzecz, jaką kupiłam w TK Maxie, jedna jedyna, bardzo mi się spodobały. Spadły mi właśnie, czekajcie, a tutaj w ogóle zapachy przepiękne. Wąchałam różne, różniste. O, buty zakupiłam od Miss KG Kurt Geiger, Jager, Jager, Jager. To są te od takiej torebki. Ja wiem, który to jest koleś, więc bardzo mi się spodobały. I one były tak, ich regularna niby cena to 80 funtów, a ja dałam 25. I wyglądają następująco. Są totalnie w moim stylu.
Takie, są mega leciutkie, podoba mi się tył. Fajnie, że jest tutaj to sreberko. Jak widzicie, one mają taką ciut szerszą tą podeszwę w pięcie i coś takiego, nie? No mega petarda, bardzo mi się podobają, leciutkie, mięciutkie, super. I jeszcze takie fajne tutaj mają taką gumę, nie? Super. Za 25 poundów. Bardzo mi się spodobały. No i co? I to są chyba prawie wszystkie moje zakupy. Jeszcze tylko teraz dokupiłam, jak byłam właśnie jeszcze Klaudii po rzęski. To mi, dobra, to muszę schować, bo to się mi nie przyda. Okej, to mi się też chyba nie przyda, chociaż spróbuję to przemycić jutro jeszcze. I co my tu mamy? Tu kupiłam rzęsy dla Klaudii, to od razu już tak pokazuję. Ale dziś jeszcze kupiłam sobie jedną rzecz. O, i zakupiłam tylko dzisiaj sobie jeszcze błyszczyk. No, bo mam w sumie ten jeden od Moni i zakupiłam tylko jeden błyszczyk, mój ulubiony, to jest dla mnie to jest zamiennik, podróbeczka idealna Fenty tego, Fenty co? I już zapomniałam, jak się nazywały. Fenty, wiecie, który Fenty? Fusi? Fasi? Ja nigdy nie wiem, ale to jest właśnie jakby zamiennik tani jego. Jest fantastyczny, już wam pokażę. Wygląda identycznie, a kosztuje, kupicie sobie 3, prawie 3, 2,5 w cenie tamtego jednego Fenty, nie? Bo Fenty kosztuje 18-19 funtów, a ten kosztuje 8 chyba, czy 7, 9, sorry, no to 2. To tutaj macie 2, a tam macie 1. A efekt jest bardzo, bardzo podobny. Także błyszczyk, tu jest paragon skąd? 6, 9 i 10, z Primarku. Tak, majtki 6, za 9 był stanik i za 10 był gorset. Ale tutaj zostawiam paragon, bo zobaczę, przymierzę sobie te gorsety. No i teraz tutaj rzecz kolejna. O, zostawię sobie to na śmietnik. Rzecz kolejna, słuchajcie, jest mianowicie taka, że, czekajcie, o, ostatnia, że udało mi się zdobyć dwie próbeczki tych perfumek Maison Francis Kurkdjian Paris. I tu są Gentle Fluidity, nie wiem, jak się to czyta, szczerze powiem, ale tu jest właśnie podobno taka fajna nuta. Pani mi je poleciła, powiedziała, że jak mi się podobają te, to że przepadnę. A te to po prostu jest, to jest jakaś petarda. I teraz tak, muszę Wam jedną rzecz jeszcze powiedzieć, muszę, bo się uduszę, że jak się psikam tymi zamiennikami, to miałam wrażenie, że są bardziej takie, że bardziej je czułam na sobie niż te oryginalne, których dzisiaj wypsikałam chyba z 6 razy tak na siebie. I mniej je czułam niż jak te psiknę z 3 razy. I jeszcze jedna, jakie mi poleciła, to są Amyris Femme. I to też są od właśnie Maison Francis Kurkdjian.
Amyris, tak się nazywają. I tu widzę, że tu jest jakaś z kolei jaśmin, to się może zgadzać, bo ja bardzo lubię jaśmin. Jamaica and Iris from Florence. Bukiet słonecznych kwiatów, jaśmin i tuberoza. No, także moje nuty, więc fajnie, mam dwie takie podróbeczki, więc super. No, świeczka. Słyszycie? Cudownie. Nie wiem, czy udało mi się przechwycić też dla Was na vloga poprzedniego. Jak nie, to dopowiem. Piękny zapach, bo nie wiem, czy o nim mówiłam w ogóle na vlogu. Jak nie, to mówię, a jak mówiłam, to powtarzam. Tom Ford. Zamówicie tego Tom Forda w Perfume Perfume lub przez Martę. I też u Marty możecie pytać o te Baccarat, dlatego że też mają je mieć chyba w przyszłym tygodniu, czyli jak ja dodam Wam tego vloga, to już na pewno będą mieli na stanie lub będą domawiać. I stuwa, setka kosztuje 11 funtów, a ja za to dałam 25 plus wysyłka 4,45. I ja je zakupiłam u Jagoda Style Ltd na Facebooku. Oznaczę Wam i jedną, i drugą grupę, i Martę również. Do Marty piszcie tak naprawdę o wszystkie z tych perfumek plus o świeczki. No, to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że ten vlog mimo wszystko Wam się spodoba. Nie mam pojęcia, ile on będzie miał minut. Jak mi się za chwilkę uda, to pozgrywam te pliki i udostępnię, nie udostępnię, tylko zgram na sprzęt. I co? I może siądę do edycji, to zrobię go i będziecie miały go na jutro, pojutrze jakoś. Byłoby super. Ja dopijam teraz tutaj mój energy drink. Bo słuchajcie, kupiłam sobie Red Bulla i tak jak go sobie kupiłam, jak jechałyśmy, tak go sobie przywiozłam, jak wróciłyśmy. Będę miała na jutro. Przywiozłam z powrotem. No nie dopiłam, no. Dobra, bo mi pada bateria. Także do usłyszenia. Dajcie znać, czy takie vlogi Wam się podobają, to postaram się od czasu do czasu coś tam Wam przemycić. Do usłyszonka, dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędziłyście z nami, ze mną czas. Buziaki. Pa!